Dzień dobry.
Cześć wszystkim!
Tu Patryk Chilewicz.
Madam.
Witam was w kuchni.
Vogule Poland.
I dzisiaj sobie skuchniujemy chipsiocha.
Cipsiochy. Cipsiochy ze Szkocji.
Szkocji dziękujemy Kasi, Oli i Wisławie za przesyłkę kreatywną.
Dzięki dziewczyny.
W ogóle maniaczkom dziękujemy.
Mamy 5 smaczków chipsów i mogę powiedzieć serio, z ręką na sercu, że żadnego z tych smaków nigdy nie próbowaliśmy.
5. No. No, nie masz go, ale okej.
Nigdy nie jedliśmy żadnego z tych smaków, więc jestem bardzo podekscytowany.
A po co ten znak szatana?
Jestem bardzo podekscytowany. No może zaczniemy, no.
No dobra, to zaczynamy. <clears throat> Pickled Onion, firma Mackie's of Scotland, czyli szkocka.
Tak, czyli konkretnie szkockie cipsiochy,
Potato jest, że są z potatoa, jak to się nazywa, ziemniaka, kartofla.
kartofla, piklowana cebula.
Z tyłu są jacyś ludzie.
To jest jakieś dziwne, no bo jakby cebula jest znanym warzywem u nas w Polsce, tak?
Jest na godle Polski zresztą.
Ale piklowana? U nas się chyba nie pikluje cebuli, nie? U nas się pikluje co? Ogórki, paprykę jeszcze, ale cebulę? Powariowali do reszty.
Tu są jacyś ludzie, oni mają nazwiska.
No są.
James Taylor i Sally Taylor.
Dobra, daj mi żyć.
Oni są na polu ziemniaków.
No są na polu ziemniaków, no po prostu są na polu ziemniaków, bo chipsy robi się z ziemniaków. Taki jest cykl po prostu życia. Otwieram. No pachnie kwasiorkiem, więc fajnie.
One są takie grube, widzę.
Tak.
Jestem trochę głodny, dawaj.
No rzeczywiście, takie są, bym powiedział, konkretne.
Powiem szczerze, że ja lubię takie czarne. Jest kwasica.
Intensywnie.
O Jezu, jest kwasica.
No w sensie, okej, no dobra, znamy piklowaną cebulkę. Piklowana cebulka jest spoko. Nie jestem jakimś super fanem, nie mamy w domu. Wiecie, te małe cebulki w zalewie. No i rzeczywiście przypomina to, one są takie kwaśne, nie? Ale chyba wszystko piklowane jest kwaśne w sumie.
Ale wiecie co? Pierwszy taki rzut jest kwaśny. Teraz spróbuję drugiego, bo...
Drugi rzut.
To jest słodko-kwaśne już później.
Tak, jest słodko kwaśne, ale...
I ta słodycz później się wydobywa.
Tak, bo mamy tutaj też cukier w składzie nawet. Konsystencja chipsa jest taka inna.
Dobre dla wegetarian i wegan.
Nie? Nie masz wrażenia?
Tak, tak, tak.
Są takie, takie właśnie twardsze.
Grubsze, jakby bardziej gęste są te chipsy.
Mhm. Aha.
Bo mam wrażenie, że w takich lejsach, że one są czasami wręcz takie prawie, że prześwitujące.
Tak, polskie są cięższe zdecydowanie.
A te tutaj, tak, jeszcze jedno.
Tak, jeszcze jedno? No dobra.
A te tutaj są naprawdę grube.
Tak, są grube, widać po prostu. Nie są jakieś super grube, nie wiem, X-katy, ale są grubsze na pewno.
Mhm.
No jak dla mnie są ciekawe.
Oceniamy w skali 1,6 oczywiście. Z plusikami, minusami jak w szkole. I ja tym daję pełną piątkę.
Tak, aż tak?
No mi bardzo smakowały.
Wiecie co, smak mi smakuje bardzo. I jestem trochę przekonany do tej konsystencji.
A mi właśnie podoba się ta konsystencja.
Dobra, dam 5 mniej. Dam 5 mniej. Zaczynamy grubo.
Tak.
Zaczynamy grubo. Przed nami jeszcze 4 smaki.
Czas na przepłuczkę.
Przepłukaczko. Piklowana cebula. Nigdy nie widziałem takich, nawet nie widziałem.
Ja też, ale dobre to było.
Jakbym widział, to bym kupił. Ale nie widziałem.
Dobre to było. Dobra, idziemy dalej.
No.
To jest brzydkie słowo, nie wiem, czy możemy je pokazać.
Pipers?
Peepers.
Pipers to jest firma.
Made by Farmers.
Widzisz, następni. Tam byli farmerzy, jedni są następni farmerzy.
Uptown Cheney, Jalapeno i Dill. Crisp.
Nie rozumiem.
No, że z jalapeno jest.
No jalapeno, czyli będą trochę pikantne, ale no jalapeno to chyba znowu są takie, bym powiedział, z tych pikantnych papryczek najmniej pikantne. Nie bardzo lubię jalapeno. A dill, no to jakby mi się wydaje, że to jest po prostu również odstawanko jakieś. No bo dill pickles to są przecież piklowane ogórki, co nie?
Mhm, tak, patrzę na skład.
No i co tam wyczytałeś?
Nic specjalnego, nie widzę żadnych E, żadnych innych. Jest cukier gdzieś tak w połowie składu, olej słonecznikowy.
To są chyba nawet z Irlandii chipsy.
A, bo tu widzę, że Dublin jest.
Tak, widzę, że Dublin.
Mhm.
Czyli spodziewałbym się takich tym razem ostro kwaśnych. Nie wyczuwam ostrości w zapachu. Wydaje mi się, że są cieńsze.
Muszę się podrapać po kostce, zaczekaj.
Wydaje mi się, że są cieńsze. No ja już próbuję, nie będę czekał.
No raczej. Są cieńsze. Są zdecydowanie cieńsze.
Są trochę ostre. Są na początku nie czuć, na początku wjeżdża koperek. Są trochę ostre, ale bez przesady.
Nic mi się nie stanie.
Nie umrzesz, nie, nie umrzesz. To nie jest takie samo piklowanie jak przy cebulce.
No już nie chcę.
Ja bym powiedział, że to jest jalapeno z koperkiem. Mega dziwne.
Bardzo dziwne połączenie.
Mega dziwne.
Bardzo lubię koperek, ale nie lubię ostrych rzeczy. Ciężko.
Ja bardzo lubię jalapeno.
Muszę się znowu podrapać po kostce.
Ja nie jestem fanem koperku, chociaż próbuję się otworzyć na koperek, ja mu zawsze daję dużo koperku na ziemniaki, sobie zacząłem dodawać troszeczkę zamiast nic, ale no nie wiem, koperek ma bardzo taki intensywny smak, chociaż tu mi pasuje.
Ja jestem.
Jest fajnie, zaczyna się koperkiem i przechodzi w ostre. Ja dam temu przedziwnemu smaczkowi 5+.
Wow!
No.
A czy jest tu gdzieś w ogóle napisane, że to jest koperek? Nie ma napisanego na opakowaniu.
Nie znam, szczerze mówiąc, nie jestem teraz w stanie ci powiedzieć dill, jakie to jest dokładnie tłumaczenie, co oznacza to słowo, ale kojarzy mi się po prostu z czymś konserwowym, piklowanym.
Tak, znalazłem coś na podłodze i zjadłem to właśnie.
No dobra, twoja cena.
Moja ocena 4 mniej.
No ale ty jesteś po prostu miętki, no dla ciebie są za ostre, tak.
Nie, nie ma w tym nic miętkiego, po prostu mam inny smak. To nie czyni cię jakimś super bogiem to, że jesz ostrzejsze rzeczy, wiesz? Nie, przykro mi.
Możesz mi nie odbierać mojej superboskości.
Nie, przykro mi.
Masz po prostu inne sraki, tyle w temacie.
Czas na przepitkę.
Ojejku, no, to twoje zbawienie chyba.
Mhm. No dobra, trochę lepiej. <coughs> Dobra, lecimy dalej.
Nie, jest okej, no. Ojejku, ale się zestresowałeś.
No bo ja nie lubię ostrych, no.
Dobra, wracamy do Szkocji.
Znowu Mackie's, Scotland. Boxing Day Curry. Festive Flavor.
Tak, to jest świąteczne jakieś wydanie. Boxing Day to jest chyba drugi dzień świąt w Wielkiej Brytanii? Czy pierwszy?
Ja nie wiem, nie jestem z Wielkiej Brytanii, ale cały czas są ci ludzie.
No wiem, ale pamiętam, uczyłem się kiedyś. No bo to są te same chipsy, Patryk, no.
Ale to oni robią te wszystkie ziemniaki?
Najwidoczniej wszystkie robią. Więc ja jestem bardzo ciekawy, jakby nie znam zwyczajów brytyjskich, świątecznych, jedzeniowych, więc curry...
Ja też nie. Tylko znam właśnie miłość.
No curry wiem jak smakuje, ale curry co?
Dobra, co curry?
Właściwie co curry? No dobra, no spróbujmy, będzie zagadka. No, jest intensywny curry.
Poka. O Jezu, jak ładnie, tak lubię zapach curry.
Będą grubsze, znowu, tak? No bo to są te pierwsze, szkockie grubsze. Ładny kolorek.
Nie mogę.
Przyprawkowy, proszę.
Ładny kolorek.
Czyli mamy świąteczne.
A ty masz fajniejszy, ty masz więcej przyprawek, no.
Ja mam ładniejszy, no. Dobra. No łagodniej po tamtym zdecydowanie. Ja nie jestem jakimś super fanem curry.
Ja lubię.
Ale też nie jestem jakimś wrogiem.
Hejterem.
Tak, nie jestem hejterem curry. Ciekawe to jest dla mnie. Czasami mogę spróbować. Boxing Day curry.
Ale wyobrażam sobie, jak leżę pod choinką z tymi chipsami i je jem.
Tak, nie, są smaczne. Są naprawdę smaczne.
Daję im 5 mniej. A ty?
4+. 4+. Ode mnie 4+. Są bardzo fajne, spoko. 4+ to dobra cena, jakby co chcesz ode mnie.
To jest dobra ocena. Czas na przepitkę. Ja mam cały czas ostre. Możemy się umówić tak, że ty zjesz te, ale ja zjem któreś w zamian.
No. Że całe?
No tak, no bo ja nie zjem tych ostrych, bo umrę.
Czyli co byś chciał na przykład te curry całe dla siebie? O to ci chodzi.
No mógłbym karę. No mógłbym te curry zjeść całe.
No, myślę, że nie obiecam ci tego, bo jeszcze musimy dojść do końca, ale jest taka szansa.
Dobra, czyli jesteśmy zgodzeni. Czas na czwarty smaczek i widzę tu jakieś mięso narysowane.
Tak, przed nami chyba najbardziej kontrowersyjne smaki tego składu. To mamy w ogóle jakąś inną firmę, brytyjską.
Taste the difference.
Poczuj różnicę.
Figs in blankets flavor.
Tak, i to również mamy jakiś smak świąteczny ewidentnie.
Hand-cooked potato crisps.
With figs in blanket flavor seasoning.
Blanket, no czyli jakby kocyk albo dziecko Michaela Jacksona, no to to są takie jakieś przekąski, ten blanket to jest właśnie z tego bekonu, tak?
Albo dziecko Michaela Jacksona.
Z tego boczku zawijają jakieś przekąski w ten blanket.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że to są chipsy z dziecka Michaela Jacksona.
Nie. Chcę ci powiedzieć, że to są chipsy o smaku fig i bekonu.
I dziecka Michaela Jacksona.
Bardzo dziwne połączenie. Ja nigdy nie byłem fanem bekonu. Bekonowych chipsów.
Ja nie jestem fanem ani fig, ani bekonowych chipsów, ani bekonu.
Właśnie ja też. Też mnie figi nie...
Figi mnie nie podniecają. Nie.
Tak. Absolutnie. Jestem trochę zaniepokojony, ale zróbmy to.
Ja też. No dobra.
Teraz przeżywamy święta brytyjskie.
No, trochę tak. Boję się trochę.
No jest czuć taki słony boczuś.
Słony boczuś czuć.
No dobra, zobaczymy te figi. Zobaczymy też, jaka konsystencja, czy grubsze, czy cieńsze.
Wygląda jak klasyczny chips.
Tak, wydaje mi się, że cięższe niż tamte szkockie.
Tak, cięższe. Na początku wchodzi taka wędzonka przypalonka.
Jest wędzonka. Mhm.
Później wchodzi figa.
Ale delikatna.
Czuję tą słodkość, ale bardzo delikatna, no.
Delikatna, nie... Ciekawe.
Jest ekstrakt z bekonu.
No, podejrzewam, skoro są bekonowe. Co zrobisz?
No wiesz.
Spodziewałem się, że będą gorzej smakować.
Mhm.
Nie są też takie, żebym, nie wiem, chciał się nimi zajadać specjalnie, ale są ciekawe. Ten smak fig jest bardzo delikatny. Jakbym powiedział, że to jest taki wędzony boczek z odrobiną czegoś słodkiego, ale nie takiego cukru, tylko to właśnie jakiegoś takiego aromatu owocowego.
Dobra, ja daję temu czwóreczkę.
Tak, to jest dobra cena. Ja też dam temu czwóreczkę.
Mhm. Jest okej ocena, naprawdę.
Naprawdę spoko. Bardzo ciekawe.
Nie jest to mój smak, ale jakby...
Tak, ale bardzo cieszę się, że spróbowałem tego, bo to jest chyba moja ulubiona czynność w życiu.
Ja też.
Próbowanie nowych smaków chipsów. Więc dziękuję bardzo.
Wiem, powtarzasz to mniej więcej raz w tygodniu.
Ma też takie inne opakowanie.
Tak, takie cieńsze.
Jest takie cieńsze, no.
Mhm.
Wiem, że tutaj emocje sięgają zenitu.
Ale przepijamy najpierw.
Najpierw przepijamy. A już przed nami ostatni smak chipsów. Mogę zdradzić już, że będą to ponownie stricte szkockie chipsy. Całkiem, powiem, kontrowersyjny smak.
Ja się trochę boję, bo widzę chyba tam napisany black pepper.
Ale to nie jest ta część kontrowersyjna.
Haggis i Cracked Black Pepper Flavor. Czyli jaki to jest smak?
Nie wiesz, co to jest haggis?
Nie. Wiem, kto to Hagrid, ale nie wiem, kto to haggis.
Haggis to jest taka potrawa stricte szkocka. Ja nigdy jej nie jadłem.
No.
Nie zdradzę teraz szczegółów, ponieważ jakby nie jestem ekspertem w tym.
Ale to jest mięsna potrawa.
Tak.
Mhm.
I wydaje mi się, że to są jakieś podroby.
Czy dobrze mówię?
Ale jest odpowiednie dla wegetarian i wegan jest napisane też.
Dziwne. Dobra, zajrzyjmy.
Diamonds and pearls, diamonds and pearls.
Diamonds and pearls don't make you a lady.
Don't make you a lady. Haggis. Specjał szkockiej kuchni narodowej. Aromatyczny pudding przyrządzany z owczych podrobów wymieszanych z cebulą, mąką owsianą, tłuszczem i przyprawami, zaszytych i duszonych w owczym żołądku, chociaż współcześnie często zamiast tego ostatniego używana jest sztuczna osłonka.
Tak kojarzyłem.
Czyli my będziemy jeść chipsy o smaku
Owcy. Jakiś owczych podrobów.
owczego żołądku.
Owczych podrobów z pieprzem. Ale no nie wiem, no jeżeli tu jest napisane, że to jest odpowiednie dla wegetarian i wegan, no to chyba nie ma tutaj tych podrobów jednak, tak? Tylko jest jakiś substytut tego.
No nie no. A już mi słabo jest.
No ale Patryk, takie jest życie, no jakby ludzie mają różne przysmaki. Jedni jedzą podroby owcze, a inni jedzą pająki.
No dobrze, ale ja przecież nikomu nie zabraniam, tylko mi jest słabo, bo będę zaraz to jadł.
Dobra, uspokój się. Może będzie to na przykład twój ulubiony smak życia. Nagle doznasz jakiegoś olśnienia i co? Zobacz, ludzie na farmie.
Ludzie na farmie.
Ludzie na farmie. Czyli to jest szkocki jakiś tradycyjny po prostu smak.
Mhm.
Jak to spróbujemy, będziemy w Szkocji. No, poczułem delikatny pieprz właściwie w zapachu, a ten smak, no nie wiem, ja chyba nigdy w życiu nie jadłem podrobów.
Ja też pieprz poczułem.
Tak naprawdę, bo one wyglądają na tyle dla mnie po prostu nie.
Nie, nie. Nie no, jakiś wątróbeczek nie jadłeś, nic takiego?
Nie, nigdy, nigdy.
Żołądeczku?
Ja jak tylko widziałem to widok i zapach i świadomość, nie.
Ja jadłam. Jak byłem mały.
Ale bardzo, bardzo lubię chipsy pieprzowe. Pieprz, sól, coś takiego, takie połączenia. Chcesz się wymienić? Bo ja mam z czarnym.
Tak, właśnie ty masz czarnym, ja lubię czarny.
Dobra, próbujemy.
Cały czas myślę o tych żołądkach.
Bardzo delikatny smak.
Bardzo delikatny smak.
Nie wiem, co to jest. Nawet ten pieprz jest tak delikatnie wyczuwalny.
Bardzo delikatnie wyczuwalny pieprz. Jest to słonawe.
No, ja się domyślam, tak?
Odrobinę gorzkie.
Ale jest tak ogólnie delikatny ten smak.
Mhm.
Na myśl o podrobach myślałem, że to będzie jakieś po prostu, wiesz, takie mega wyraziste.
Mi to smakuje nawet.
No widzisz? Ja bym powiedział, że choć nie próbowałem nigdy tego haggisu konkretnego, jak ja bym to spróbował, tak wiecie, z zamkniętymi oczami, może powinniśmy też tak robić, wprowadzić.
Dania, no. Mhm.
Co myślicie o tym?
O Jezu, to jest jedna osoba nawet.
Żeby przynajmniej jakiś, nie wiem,
Albo na zmianę.
albo na zmianę, żeby tak, no, to jest jakiś ten. Bo wszyscy cytrynka, cytrynka. Nie, koniec z cytrynką już, bo jakby ja już mam koniec <laughs> maltretowania nas dla waszej rozrywki, okej? Nie jesteśmy jakimiś zwierzętami w cyrku.
Free Vogule Poland. Ja bym powiedział, że to są delikatnie solono-pieprzne.
Sól, pieprz. Mhm.
Sól pieprz, delikatny sól pieprz.
Mhm.
Nie wiem, jeżeli próbowałyście kiedyś haggisu, to po prostu, no nie wiem, no z ciekawości możecie się podzielić w komentarzach, do czego, nie wiem, przypomina, bo naprawdę to jest bardzo...
I jaki to jest smak? Czy to jest zbliżone? Mhm.
Chcesz jeszcze, czy nie?
W ogóle nie czuję tutaj żadnego takiego smaku mięsnego.
Mięsa!
Tak, właśnie tak chciałem powiedzieć.
No właśnie, nie? Chyba że to jest po prostu oszukany haggis, no bo jeżeli to jest, wiesz, odpowiednie dla wegetarian, ale z drugiej strony, no to to byłby chyba straszny skandal, jakby firma szkocka robiła chipsy o smaku szkockiej potrawy i nie smakowałyby jak szkocka potrawa.
Myślę, że to jest spisek. Że za daleko wybiegasz już.
Mega jestem ciekaw. Dajcie znać.
Ja daję temu 4+.
Nie dam czwórkę, bo dla mnie to jest takie bardzo łagodne, nie wiem.
Tak. To co, ostatnia przypijka i robimy burzę mózgów, kto wygrał. Musimy podliczyć te wszystkie głosy.
Dobra, zróbmy to, zróbmy to. Wstrząs.
Wstrząs mózgu.
Ale powiem ci, że pod koniec, jak już przemieliłem te haggisowe, to poczułem ten pieprz bardziej na języku.
No. Tak, na języku troszeczkę zostaje tego, no.
Na koniec, nie? No dobra, to co teraz burza mózgów?
Burza mózgów.
Dobra, jeszcze raz zróbmy burzę mózgów. Dobra. Słuchajcie, zrobiliśmy to.
Zrobiliśmy dwie burze mózgów.
Podliczyliśmy wszystko dokładnie, bo chcieliśmy być pewni, tak, żeby żadnej tutaj nie sprzedać wam ściemy.
Tutaj mamy notariusza, który siedzi i pilnuje po prostu, czy wszystko się zgadza.
To ten z TVP.
Tak.
Zwycięzcą dzisiejszego szkockiego odcinku chipsów są chipsy o smaku piklowanej cebulki. Spróbujmy jeszcze raz, żeby to uczcić. Jest kwasica. To są chyba najbardziej kwaśne chipsy, jak jadłem.
Mhm.
Jadłem oczywiście wielokrotnie chipsy o smaku octu z jakąś cebulą, octu z solą. Jedliśmy chipsy o smaku ogórka konserwowanego, który też jest kwaśny.
Konsekrowanego nawet.
Ale to jest chyba największa kwasica ever. I to jest dziwne, bo to jest takie dziwne, ale coś jest w tym ciekawego.
Jest to smaczne. O, patrz jak wylosowałem.
To jest podwójny? Potrójny chyba. Ma trzy warstwy. To jest jak kanapka. Kanapka składająca się z chipsów.
<laughs>
Nice. Fajne. Zobacz, widzisz?
Good job.
Polacy, wielbiciele cebuli, odnaleźli się w Szkocji z piklowaną cebulą.
Na formie.
Cebula zawsze wygra. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Buziaki, do usłyszenia, do zobaczenia, do posmakowania. Niam.